Bardzo często pytacie mnie, z czym można pomylić wrośniaka różnobarwnego. No najłatwiej wrośniaka pomylić z innymi wrośniakami. Do tego mogą dojść skórniki, ale przede wszystkim wydaje mi się, że takim grzybem, z którym moglibyście go pomylić, jest to. To Lenzites betulina, czyli blaszkowiec drobnozarodnikowy. Spójrzcie, on też ma takie charakterystyczne kręgi na swoim owocniku. Co prawda ma on na nim dużo włosków, widzicie? Jest ich sporo. No ale niektóre wrośniaki też będą miały na sobie włoski. Szczególnie miękkowłosy, szorstkowłosy. To są takie wrośniaki, które tych włosów mają trochę. To, co na pewno odróżni tego blaszkowca od każdego innego wrośniaka, to to, co dzieje się pod spodem. Zobaczcie, pod owocnikiem będzie miał blaszki. Czyli jeszcze raz, góra owocnika z włoskami, też strefowana, i dół owocnika jak najbardziej blaszkowy. Co będzie, jeżeli się pomylicie, jeżeli zamiast wrośniaka zbierzecie blaszkowca? No i co? Patrząc na to, jakie mają właściwości, można się nieźle pomylić, prawda? Pamiętajcie, że blaszkowiec to jeden z nielicznych grzybów, który nie tylko, że nie będzie podwyższał nam odporności, to będzie działał immunosupresyjnie, czyli będzie ją skutecznie obniżał.